Tutaj, tutaj jest tłocznia soków Maurera i można sobie kupić taki sok z sokomatu po drodze. Nawet są kiszone soki i z kiszonych ogórków.
Kiszona marchew, kiszony ogórek, kiszona kapusta biała.
I, i są bio. I są bio.
I są syropy malinowe, syropy rabarbarowe, klonowe.
A bardzo chce nam się dzisiaj pić, bo jest słońce, jest gorąco, jest bardzo ciepło.
O, jest okropnie. Lepszy sok gruszkowy czy z malin i jabłek? Mama, ty chcesz ten z jabłek i mięty?
Ja z jabłek i mięty.
Mhm. Może z aronii i jabłek?
Tu jest jabłek i melisy.
Co? Sok z ciemnych winogron? O, to musi być dobre.
No ja chcę miętę z jabłkiem.
No to ja gruszkowy.
A ty?
Ja chyba wezmę truskawkę jabłko.
A czereśnia jest jeszcze.
O. A ty, tata? Się dopiero otwieraj.
Dobre.
Soczek gruszkowy. Jaki dobry, zimny.